Odjeżdżamy już z tego miejsca. Jesteśmy spakowani. Ostatni widok z okna. Tak. Jest jeszcze wcześnie, to dopiero się zaczyna życie po południu. Tak, goodbye, goodbye. Idziemy sobie jeszcze wybrać pieniądze z bankomatu, bo coś potrzebujemy jeszcze do Bangkoku. No i Chiny. Jeszcze do Szanghaju. A już przewalutowaliśmy, więc musimy po prostu to zrobić z Revoluta. Ale myślę, że zaraz coś będzie, bo to jest taka ulica turystyczna, gdzie jest po prostu wszystko pod turystę. O, jest jakiś kantor. <clears throat> Zaraz zobaczymy. Wysiedliśmy, wysiedliśmy właśnie z promu. Idziemy sobie szukać jakieś taksy, bo teraz musimy się dostać na lotnisko i będziemy lecieć do Bangkoku. Dzisiaj w Bangkoku mamy zaliczyć night market, pokupić jeszcze jakieś tam pierdolety, co nam są potrzebne i dla dzieci, i na prezenty. I będziemy jechać raniutko na lotnisko i lot mamy do Szanghaju. W Szanghaju spotkamy się z Chrisem, który pokaże nam Szanghaj, odbierze nas z lotniska i będzie git. I nocnym lotem wracamy do Budapesztu. Straszne oszustwo jest na tym wieże. Kupujecie, zamawiacie sobie Bolta, on za chwilę dzwoni, że nie pojedzie za sześćset, tylko za osiemset, albo za dziewięćset, albo za tysiąc dwieście. Kurde, coś dziercy. I cały czas cancel, cancel, cancel. Już dzwonimy, do, zamawiamy już kilka tych Boltów i za każdym razem. Autobus zaraz pojedzie i już tu... Ale to jest po prostu oszustwo. Oszustwo po prostu. Bolt na coś takiego nie powinien się w ogóle zgadzać, bo to jest kurde chamstwo. Bierzecie za sześćset, a on dzwoni, że osiemset. No kurde, jeszcze płacisz im to z karty. To taka jakaś tylko tutaj praktyka. Nigdy się z tym nie spotkałam w Tajlandii, oprócz tego Piera. Wkurzające to jest. Denerwują mnie tylko. Jak tak można traktować człowieka.
Oszukaństwo. Na żadnym innym Bolcie nigdy tak nie było. Oszuści jedni. Tak przyszła nam pani pomóc, ale są... Thank you. Witamy Was, kochani. Już jesteśmy na lotnisku, lecimy teraz do Bangkoku. Także idziemy coś chrupnąć i będziemy się zbierać. Staszek, czy ty dzisiaj byłeś pierwszy w samolocie? Naprawdę pierwszy? No to super, chodź. Dobrze, dobrze, będziesz pierwszy. Chcesz być pierwszy, nie zginiesz, Stasiu. Stasiu, sorry.
Zabijesz mnie, kuźwa.
Stasiu, będziesz pierwszy? Będziesz pierwszy? Szybciej przed stewardessą. Musisz być pierwszy. Uwaga.
No czekasz, ciotka.
Czekaj, czekaj. Będzie pierwszy. Stasiu. Kto będzie pierwszy w samolocie? Zgadnijcie, kto dzisiaj jest pierwszym pasażerem linii do Bangkoku. Hello. twenty N. Jest, jest. Kartę prosimy. Witam Was, kochani. Teraz tak sobie właśnie siedzimy w samolocie.
เป๋าและของบาดเจ็บ โดยท่านสามารถตรวจสอบรายละเอียดสินค้าได้จากเมนูที่อยู่ในกระเป๋า
Podjęliśmy decyzję, że lecimy do Szanghaju.
Ladies and gentlemen, we are pleased to offer our merchandise items such as keychain, T-shirt, handbag, and weighted cup. Please refer to the menu in the seat pocket in front of you for more.
Jeszcze krzyczy.
Powiedz mi, czy chodzą nóżki?
Mówię, rwujesz i dupkę ci zmądrałem.
Oho, widzicie? Ja mam ciężkie życie, ale patrzcie. Bangkok, stary Bangkok, patrzcie. A tam w okolicy takie wieżowce piękne.
Chodź ci coś pokażę tu ładnego. Tu chodź. Tu chodź zobaczyć wieżowca, to wie. Brawo, wieżowiec. O, najwyższy.
Patrzcie, najwyższy budynek się nam pojawia.
Byliśmy tam kiedyś na górze.
Byliśmy, no. Jest tak właśnie, to wszystko pięknie wygląda. Takie zderzenie nowoczesności z tradycyjnym starym Bangkokiem i życiem nocnym. Zupki tu się sprzedaje w woreczku. Możecie sobie przyjść i zjeść w domu. Patrzcie. No możecie sobie też usiąść, to nie jest tak, że nie można. Można sobie usiąść, można sobie wziąć. Tu macie pyszne szaszłyczki. Tu pani robi w takim cieście, tam od razu smaży na oleju. Wszystko świeżutkie.
No co to jest? Wątróbka?
Nie wiem. To jest wątróbka. O, wątróbkę to by zjadł, co nie? Może zjemy sobie wątróbkę.
Idziemy sobie właśnie po Bangkoku. Patrzcie, jak to pięknie wszystko wygląda nocą. Nie wiem, czy mi dobrze kamerka zbiera, ale są takie piękne, piękne, wysokie budynki. Wszystko jest śliczne. Teraz pójdziemy przejść. Przeszliśmy sobie przejściem i znaleźliśmy się właśnie na tej części takiej bogatszej, z wysokimi domami, z pięknym wjazdem. O, motorek chciał mnie przejechać. To jest Manhattan. Tak sobie nazwali po prostu, ale na tym to polega.
Stary, pokażę zobaczyć, jaki to miejsce.
Czyli to. No i oczywiście tradycyjny tajski street food ciągnie się takimi luksusowymi miejscami, bo jednak Tajowie lubią jeść na mieście i widzę często, że zamawiają albo biorą sobie ze sobą w woreczku do domu. Świątynia, motor, chodź, chodź, po nas przejadą. Udało się. Przeszliśmy, mamy to. Jesteśmy w takim centrum handlowym, patrzcie, jak to jest wszystko.
No jak tam?
Wszystko, wszystko, wszystko jest po prostu
No bo my też właśnie idziemy do kasy. Dobra, no to...
takie towary, nie mówiąc na towary, że wow, wow. Dobra.
Otwórz kot szeroki.
Dobra. Jedziemy, kurde, tuk-tuczkiem. Patrzcie, jak tu się bawi.
Mam walizeczkę.
Się bawią ludzie. Walizeczka w kolorze róż. Moulin Rouge. Patrzcie, jak to pięknie wszystko wygląda. Uuu. Jedziemy, jedziemy. To nasze dzieło. O kurczę, wielki.
Tam pojechali. Tak, fajnie zmienia bieg. Jak strzela. Zagraj ty. Jesteśmy pierwsi tam.
No, Rzeszów, Rzeszów. Nas ma wąsy? No ma.
A.
Chłop z wąsem nie ma lepszego, nie ma szybszego.
Oni tu będą w lewo i będą szybciej ścigać. Czy prawo.
Albo Boże, Boże.
To prądu,
Słuchajcie, teraz Michałek pojedzie windą.
Chodź ze mną do A nie, ze mną pojedzie. Tak.
Zakratkowany.
Tak, pierwszy.
Skakuj, ja się boimy.
Boimy się.
Boże, jeszcze mnie zdusi tą windą. Też czwarta. Tak wygląda winda. Ojej. Zamykanie kratki.
No, te. To kurde nie pojedzie i czwarte.
Winda? Trzecie.
Trzecie, tu jest czwarte piętro.
No. Przepraszam pana, ale co to jest? Czy ja się nie wy...
Drugie piętro.
O kurde, o kurde. Wiecie, to jest normalnie...
Dwa, trzecie piętro. Uważaj, bo to jest dziura taka, że możesz spaść na to.
Sobie no można nawet nie szukać. Oj.
Tu jest taki bihajster.
Jaka muzyczka, i taki bihajster szepcze. Się drę, teraz się drę jak bihajster przyciśniliście. Drę się trzeba, to się drę.
Nieskończone.
I co?
Bihajster do windy. No widzicie, to tutaj, nie, tutaj kobieta nie obsłuży windy, bo to musi być mężczyzna.
Nie umie się to tam? O, widzicie. Co tak piecze? O, się wydarło. Dobra. Idziemy na chałupę.
Patrzcie sobie, jesteśmy już na lotnisku. Jest już taki ruch. Mnóstwo ludzi. Szum ogólny. Michał sprawdza, jak tam z odlotami. I teraz będziemy się szykować do odprawy. Ale wiecie co, muszę wam powiedzieć, że kurde, ja w Szanghaju nie będę miała internetu. Także to będzie taki mały problem. Dopiero wam będę musiała te filmy udostępnić, jak już będę w Budapeszcie. Także kurczę, nie wiem, jak to się uda. Ale wiecie, może jest szansa, że to jakoś udostępnimy. Także pamiętajcie, oglądajcie nasz kanał, łapki w górę, subskrybujcie. I w ogóle, i w szczególe. No to pa. Ostatni nasz posiłeczek w Tajlandii.
To mi chleb żartowałem.
Proszę bardzo. Takie danie na lotnisku.
O, paruwa.
I takie przyprawki. I Michał. Także smacznego. Witamy Was, kochani, w Szanghaju. Idziemy się teraz dla emigracji.
No i tak jesteśmy.
Co?
Tak jesteśmy na
Idziemy sobie na lotnisko. Pogoda jest taka se. Zamglona. Byłem w Rio, byłem w Baju, byłem nawet raz w Szanghaju. Widzicie? Tak to się żyje, kurde. Ale powiem wam, jak lecieliśmy samolotem, strasznie dużo jest takich upraw, takich tuneli, szklarni. Oni wszystko idą warzywa, ja pinkowo.